No dobra, będziemy sprawdzać mikrofon. Kupiłem sobie mikrofon. Mikrofon. Jestem youtuberem, mam własny mikrofon. pięćset złotych, czajcie? Wydałem pięćset złotych na mikrofon. Kurde, wiecie co, bez instrukcji obsługi, bez niczego. To jest jakieś pokrętło. Nie wiadomo, co ono robi. Są guziki w ogóle. No i masakra, wypakowałem i oficjalnie mój własny mikrofon. Witam na moim kanale. Cieszę się w chuj, nie ma co ukrywać, że cieszę się w chuj. Jak mam mnie nie cieszyć? Mój własny mikrofon. Czajcie? Moje. Mój mikrofon. Trzy. Mam takie plany ambitne, jeżeli chodzi o przyszłość, którą tutaj nagrywamy. Naprawdę przepiękne możliwości. No i trzymajmy kciuki za to, żeby wszystko wyszło tak, jak ma wyjść. Patrzcie w ogóle, jaki jestem youtuber. Patrzę prosto w statyw, mam własny mikrofon, ułożenie jakieś ładne wśród w ogóle zieleni, jakieś drzewa swoje własne powoli. Zaczyna być łąka gdzieś pomiędzy tymi wszystkimi drzewami. I tak się zastanawiam, co ja zrobię, jak to wszystko podrośnie. Przecież ja nie będę tego ścinał w ogóle. Będziemy musieli albo znaleźć sobie inne miejsce, albo wykopię po prostu własnymi nogami wszędzie jakąś taką drogę i będziemy mieli jakieś takie własne ułożenie. Długo mówić zaczynam, dłużej zdecydowanie. Kiedyś się zacinałem co każde słowo, albo co zdanie, albo co w ogóle czynność, którą trzeba było wykonać, a teraz nie, że mówię długo, to jeszcze całymi zdaniami, to jeszcze ten wątek zaczyna do mnie wracać, wiecie, to takie faktyczne przemyślenie, czyli faktycznie moja robota, ten taki dodatkowy jakby skill w myśleniu, czyli nie dość, że coś mówisz, to jeszcze myślisz i słyszysz to, co myślisz. Dopiero, dopiero jakiś czas temu zrozumiałem, że kiedyś, coś, kiedyś miałem właśnie taki dodatkowy zmysł, czyli że wiecie, nie dość, że coś mówię, to jeszcze słyszę, jak ludzie naokoło mnie coś komentują, to jeszcze automatycznie w swojej głowie słyszę, co myślę. Zamiast, wiecie, wszystko wyrzucać z siebie i żyć na tym takim luzie. No bo to jest właśnie dzisiejszy temat nasz, tego odcinka, czyli pewność siebie. No bo słuchajcie, kwestia pewności siebie to jest taka kwestia, z którą ja się gryzę odkąd pamiętam, szczerze powiedziawszy. Jakoś zawsze miałem ten dryg, we mnie te takie, wiecie, złote zainteresowanie, jak spra- co zrobić, żebyś mnie lubił, w jaki sposób podejść do rozmowy, żebyś faktycznie mnie zauważył, polubił i w ogóle. I odkąd pamiętam, ludzie mi mówili, że wyglądam na strasznie pewnego siebie i zawsze, albo że mam gadkę. I zawsze mnie ciekawił ten wątek gadki, tej pewności siebie, no bo wewnętrznie w ogóle się tego nie czuć, nie? I byłem budowany na stresie. I jakby dopiero z tego stresu ja sobie ułożyłem takie, no dobra, co mam zrobić, żeby nigdy nie wrócić do tej, do, do tego, do tego. I ta cała moja pewność siebie była budowana na tym takim, wiecie, złotym określeniu, żebym, że jak mnie wszyscy będą lubić w grupie, to się nie będę stresował, więc jak mam udawać kogoś, kto się nie stresuje na tyle dobrze, żeby było, że się nie stresuje. Czyli kłamstwo powtarzane tysiąc razy staje się prawdą, czyli ile muszę grać pewnego siebie, żeby stać się pewnym siebie. No i człowiek gra, oczywiście, że człowiek gra, nie? Tutaj masz nową, nową, nowe miejsce całkowicie, ludzi, których nie znasz. Chcesz być taki, no to przychodzisz z takim nastawieniem od razu do drugiego człowieka, nie? Gdzieś tam kiedyś widziałeś pewność siebie i uznałeś, kurde, wspaniale by było to mieć. I jest to taki pierwszy krok, który robisz do tego, żeby być pewnym siebie, czyli nowo poznana osoba. I jest takie, no dobra, strasznie chcę być tym. Ile jestem w stanie utrzymać tą taką, to takie uczucie niebiańskie, to takie, to, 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 to coś, nie? No i kombinowałem, kurde, kombinowałem, kombinowałem z każdą osobą, którą poznałem. Czyli za każdym razem miałem takie, i wiecie, poznaję nową osobę czy coś, zawsze miałem te kilka wątków, do których zawsze było bezpiecznie obrócić, ale i tak, zanim się spotkałem z drugą osobą, to mniej więcej miałem plan rozmowy. Wiedziałem, gdzie będzie mój żart. Jakby mniej więcej wiedziałem, co ta osoba odpowie i co ja na to zrobię. Ale i tak jak była sytuacja, gdzie trzeba było improwizować, albo faktycznie zrobić coś na żywo. Ja miałem nagle takie, o mój Boże, co teraz? No i wiecie, zbudowanie na tyle tego takiego jakoś sobie poradzę w moim życiu kosztowało mnie, kosztowało mnie roki roboty. Dosłownie roki. Dosłownie wydaje mi się, że zacząłem czuć pewność siebie dopiero w tym miesiącu. <laughs> Autentycznie. <laughs> Może dodam pytanie do wywiadów, kiedy się człowiek zaczyna czuć pewny siebie. Ja miałem dwadzieścia trzy i pół roku. No i wiecie, jak się pozbyć tego swojego wewnętrznego stresu? Kombinowałem z tym wątkiem agresywnie jak mogłem, naprawdę. Czyli wiecie, tu jest taka sprawa niezbyt, niezbyt odważna. Idę sprawdzić, jak najwyżej jestem w stanie tego stresu pokonać. Czyli, nie wiem, był taki budynek, taki szkielet poza moim domem, troszeczkę trzeba było odejść. I nie dość, że chodziłem po tym całym szkielecie, to jeszcze faktycznie byłem na takich wysokościach, że, że masakra, nie? Albo człowiek ma takie, no dobra, to już jest szalone, ale i tak pójdziesz się sprawić, żeby sobie udowodnić, że się nie stresujesz, nie? I kurde, ile ja głupich rzeczy robiłem. No i budowałem tą pewność siebie. Powoli budowałem tą pewność siebie, czyli tego jestem pewien, nie? To jest mój konik. Ta część mojego charakteru sprawia, że jestem spoko. No i później jak obudujesz tą taką spoko część swojego charakteru wystarczająco mocno, to wszędzie czujesz się pewnie siebie. Chyba. I wiecie, pamiętam jak pierwszy raz szukałem roboty i wiedziałem, że będę kelnerem. W sensie chodziłem jeszcze wtedy do psycholog i psycholog mi powiedziała, uważam, żebyś się sprawdził idealnie w pracy kelnera. No i to było jednocześnie przekleństwo i najcudowniejsza rzecz, jaką mnie spotkała w życiu, że, że coś takiego usłyszałem. Czyli poszukałem, zacząłem szukać pracy jako kelner. I pamiętam, jak stresowany z tym C V zaczynam i chodzić do różnych miejsc we Wrocławiu i mówić, dzień dobry, przyjmijcie mnie. O mój Boże. I jakie to było liczenie oddechów przed wejściem do lokalu. Centralnie musiałem się uspokajać przed każdymi drzwiami. Musiałem mieć takie, no dobra, głęboki, głęboki wdech i tutaj jest moja formułka i coś wymyślimy. I rozmowy z ludźmi, których nie znałem, czajcie? Rozmowy w dorosłym życiu z ludźmi, których nie znałem. Masakryczne to było. <laughs> No i pamiętam, moja ulubiona restauracja była w momencie, w którym kierownik był niewiele starszy niż ja. I ta restauracja, wydaje mi się, zbudowała takie drugie podwaliny mojej pewności siebie. Czyli pierwsze podwaliny to oczywiście znajomi, nie? Grupa, z jakimi się otaczasz. No to gdyby nie takie pierwsze wyjście z domu i zbudowanie siebie na tej pierwszej grupie, to wydaje mi się, że nigdy nie byłbym na tyle wygadany, żeby w ogóle zacząć jako kelner. Więc faktycznie poznałem ludzi ciekawych, faktycznie zacząłem rozmawiać z ciekawymi ludźmi, faktycznie były grupy, z którymi czułem się spoko, osoby, które zaczęły gdzieś mnie tam budować, gdzieś budować tą pewność siebie. Tą całą pewność siebie, jaką dostałem z tej grupy, później w restauracji pięknie ułożyłem dalej. No dobra, ale co jeszcze zrobić, żebyś zostawił mi napiwek? I to takie obsługiwanie stolików z tą taką wieczną zagadką, nie? Co ja mam tutaj zrobić? To było złote myślenie. I wiecie, pamiętam te wszystkie stresujące sytuacje, no i tam ta umiejętność rozmowy z drugą osobą, pięknie coś, pięknie, pie-, pięknego coś stworzyłem. No i mi zostało w charakterze do teraz, nie? Później na tym oparłem tak naprawdę rozmowę z drugą osobą. Ostatnio ktoś mnie zapytał przed wywiadem, czemu mi aż taką przyjemność to sprawia, albo czemu aż tyle mam rozmów tak naprawdę, albo czemu, czemu, czemu.
No to jest cudowne, nie wiem, co jest takiego w komunikacji z tą drugą osobą, w tym takim znalezieniu tak naprawdę tej własnego fundamentu. I budowałem tę pewność siebie do perfekcji. Wiem, że jestem w tym dobry, wiem, że jestem dobry w rozmawianiu z drugą, wiem, że mam najwięcej napiwków z tej zmiany. Wiem, że jeżeli się naprawdę postaram na, i na tym takim takim dobry wieczór, witam w mojej restauracji, do tych rozmów, tego kanału i nie wiem, tym takim śmianiem się z zwykłego mikrofonu, czajcie? Niby zwykły mikrofon, a mnie to napawa taką radością. W ogóle fakt, że jest mój statyw, moja kamera i teraz jest mój mikrofon w dodatku, niewiarygodne. Wiecie, ile to jest kroków? Pamiętam, jak zacząłem grać z, ze sobą w zagadki, czyli to już będzie rozmowa z drugim człowiekiem wygląda dokładnie tak samo. Masz jakiś początek, wstęp i zakończenie. Znasz menu albo nie znasz menu. I później na bazie tego, co w menu jest dobre albo co nie jest dobre i jaki klient przyjdzie, żeby dopasować to wszystkimi wątkami do klienta, kombinujesz na tyle, że wiesz, kiedy można śmieszny żart powiedzieć. Wiesz, kiedy podejść do stolika. Poznajesz coraz więcej zasad tego savia vivru całego. Savia vivru, savia wywrót, sam się wywrót, wywrót sam. No i kombinujesz z każdym stolikiem. I pamiętam, że uczyłem się żartów, czyli uczyłem się, kiedy jaki żart stolikom sprawia, że się zaśmieje i który stolik się zaśmieje z czego. No i później jak człowiek pozna, że tak naprawdę są faktycznie te grupy osób i jak do grupy osób dopasujesz różne podejście, to później z każdego różnego podejścia dostajesz napiwki. Rozplanowywanie tego i kombinowanie i pracowanie już jakby sprawiło, że wiedziałem, że ja w tym jestem dobry, nie? Wiedziałem, że dostanę ten napiwek, wiedziałem, że... <laughs> Zresztą szczerze teraz, patrząc na to z pozycji roków, to ja też bym sobie zostawił napiwek. Starałem się jak cholera. No bo też patrzę na to inaczej, co buduje pewność siebie inaczej niż pieniądze, czyli faktycznie z tego zaczynam zarabiać. Faktycznie mam mikrofon za pięćset złotych. Pamiętam, jak dostałem pierwszy raz duże napiwki. Pracowałem czwartek, piątek, sobota, niedziela. I siadłem sobie w niedzielę i przeliczyłem, ile mam napiwków i wyszło mi osiem stów bodajże. Nie mogłem uwierzyć, czajcie? osiem stów, osiemset złotych. Co można kupić za osiemset złotych? Wszystko można kupić za osiemset złotych. Zegarek sobie kupiłem, pamiętam, pierwsza radość z własnego zegarka. No i jak już zbudujesz swoją pewność siebie na pieniądzach, na ludzi, z których się zadajesz i na pewnej takiej części charakteru, który jesteś pewien, że pasuje do ciebie, no to jesteś nie do ruszenia. Jesteś nie do ruszenia. No i też wiem, jak nagrywam rozmowę, że jestem w stanie przeprowadzić tę rozmowę dobrze, że sprawię, żebyś na pewno się poczuł komfortowo w rozmowie ze mną. No i teraz zamiast zabawy w czy zostawisz mi napiwek, jest zabawa w czy jestem w stanie zrobić tę rozmowę interesującą, bo ten wątek interesujący jest dla mnie teraz taką zagadką, którą poznaję, czyli co jest ciekawe dla widza, co jest ciekawe dla innej osoby niż ja, co jest ciekawe dla, wiecie, wyświetleń tak naprawdę. Zresztą to, że ostatnio mam trzydzieści wyświetleń, a nie tylko trzy, też mi radochę sprawdza, sprawia, no ale to już inna kwestia. No i kurde, mega mnie to wabi. No i dobra, no, tak naprawdę chciałem się pochwalić mikrofonem. Chciałem sprawdzić, czy jestem w stanie wyimprowizować, powiedzieć cokolwiek tak naprawdę i zrobić z tego odcinek. Nie zrobiłem chyba żadnej zagadki i nie powiedziałem chyba nic śmiesznego, więc jednak te takie planowanie i jakbym musiał z tym zeszytem i coś śmieszniejszego napisał, to wydaje mi się byłoby ciekawsze. No ale chciałem się sprawdzić i chciałem sobie to trochę poukładać i też zobaczyć, co się dzieje tak naprawdę. No i sprawdzić mikrofon. I jak słychać mój mikrofon. Komentując rzeczywistość dalej, aktualnie jesteśmy na takim momencie, że albo wszystko idzie idealnie, albo starać się w ogóle trzy razy bardziej i, i wykombinować z tego kanału coś takiego, żeby faktycznie te złoto zaczęło się wydobywać automatycznie. Więc no dobra, płyniemy tym statkiem, <laughs> płyniemy tym statkiem, powoli tą osią zaczynam przewracać w prawo. Do następnego. Jedzie do mnie moje auto. Przerażające.
<laughs> Słyszycie te ptaki?